Laptopy w szkołach. Taka informacja obiegła nas na początku września. Wielu, idąc za modą na tak zwaną cyfrową edukację, przyjęło ten pomysł z entuzjazmem. Jednak m.in. wybitny specjalista w dziedzinie cyfrowej edukacji, profesor Manfred Spitzer, jednoznacznie ocenia, że korzystanie z laptopów przez dzieci jest szkodliwe, a nawet może prowadzić do tak zwanej cyfrowej demencji. Czy naszym dzieciom faktycznie potrzebne są laptopy? Czy ktokolwiek zastanawiał się nad efektami, jakie ma przynieść ta cyfrowa edukacja i czy przypadkiem ona nie uwsteczni naszych dzieci? O tym porozmawiam dzisiaj z medioznawcą profesor Moniką Przybysz. Lidia Sankowska-Grabczuk, zapraszam. Pani profesor, bardzo dużo już mówiliśmy na naszej antenie, między innymi właśnie z panią, o szkodliwości smartfonów u dzieci. Zarówno o szkodliwości, jeśli chodzi o treści, jakie oglądają w tych telefonach, o braku kontroli nad tymi treściami, ale też mówiliśmy na przykład o szkodliwości niebieskiego światła, które i zaburza koncentrację, i zaburza sen i wiele innych złych rzeczy powoduje. No i teraz laptopy. Laptopy to jest chyba to samo co smartfon i jeszcze ze zdwojoną siłą. Być może dziecko nie trzyma go cały czas w kieszeni, no ale jeżeli ma smartfona w kieszeni, a laptopa w domu de facto, bo te laptopy dzieciom mają być przekazywane do domu i nie ma nad tym kontroli i też ma to niebieskie światło, to czy to nie jest trochę tak, że nie dość, że nie rozprawiliśmy się ze smartfonami, to jeszcze dorzucamy bombę w postaci laptopów?
Ja zawsze zaczynam od dobrych stron, więc powiem, że dobrą stroną jest na pewno rozwiązanie problemu w dużych rodzinach, które są rzeczywiście zawsze, wiadomo, dobrze zorganizowane. Ale tego sprzętu zawsze brakuje, bo nie ma tak, że w rodzinach jest zawsze komputer na jedno dziecko. Odczuliśmy to bardzo mocno w pandemii, gdzie dzieci musiały się logować na lekcje przez smartfony właśnie. Natomiast i dobrą stroną też jest oczywiście rozwiązanie problemu w tych miejscowościach i w tych rodzinach, które są mniej zamożne, których nie stać też na sprzęt dla każdego dziecka. I to jest rozwiązanie. I te dobre strony są też w tym projekcie. To nie możemy tak w ogóle wylać.
Tylko tutaj mówiliśmy właśnie o pandemii, tak? I pandemia rzeczywiście jest taką wyjątkową sytuacją, gdzie to się przydaje. Natomiast no, rodzina wielodzietna jak najbardziej tak, tylko no, 8, 9, 10 czy 12-latki jeszcze nie potrzebują tego laptopa. Dzieci starsze na pewno tak.
Trochę na lekcjach już wchodzi, chociaż nie do końca w sposób prawny, odrabianie lekcji czy zadawanie prac domowych także niestety w tych młodszych klasach. Dzieci poniżej 13 roku życia też dostają zadania domowe w postaci prezentacji, w postaci różnych projektów multimedialnych. Więc życie jedno, prawo drugie. I no, w tych domach, w których dziecko musi wykonać tą prezentację, nawet jeśli jest w trzeciej czasem klasie, niestety szkoły podstawowej albo w czwartej, no to tutaj ten problem się pojawia z tym dostępem do sprzętu. No nie w każdej rodzinie jest laptop dla dziecka, żeby mógł sobie te projekty wykonać. Oczywiście nie jest to praktyką i nie we wszystkich szkołach.
Ale jest to jakiś sposób na rozwiązanie tego problemu wykluczenia cyfrowego, czy właśnie wsparcia tych uczniów, których po prostu na ten sprzęt nie stać. I to jest pozytywna strona. Oczywiście ma też swoje negatywne strony. Dziecko, które dostaje sprzęt na własność, no bo dziecko mówi, że ja jestem czwartoklasistą, to jest mój sprzęt. No to oczywiście będzie też wymuszać w wielu rodzinach, w których rodzice nie mają tak dużej wiedzy na temat szkodliwości ucyfrowienia takiego bez żadnej kontroli, bo tutaj nie wylewajmy dziecka znowu z kąpielą. To nie jest tak, że my w ogóle chcemy zabrać dzieciom w ogóle jakikolwiek świat cyfrowy, tylko chcemy uporządkować to w rodzinach, chcemy wprowadzić pewne zasady higieny cyfrowej. No i tutaj może dojść do, szczególnie w tych rodzinach, no, w których dziecko będzie dominowało i będzie miało dużo większą wiedzę niż rodzice na temat takich różnych rzeczy związanych z cyfrowością, z komunikacją. Może dojść do, tak, oczywiście może dojść do pewnych napięć.
Obchodzenia kontroli.
Czytając różne komentarze też w internecie, śledzę to i widzę, jak duża jest no, taka emocja społeczna, tak bym to powiedziała, na temat tego, a my jeszcze mamy, a już my nie mamy, a to taki sprzęt, a to nie taki, a to spełnia, a to nie spełnia kryteriów, za te same pieniądze można kupić było to, tamto i tak dalej. Dużo jest bardzo emocji, na pewno. Wielu internautów wiąże to z wyborami, że to jest taki gest przedwyborczy. Z drugiej strony to nie jest tylko dawane przed wyborami, bo po wyborach również dzieci dostaną te komputery, ale sam fakt tego, że w niektórych szkołach komputery po prostu trafią dopiero w grudniu, tak? No może budzić emocje, że oni już mają, a my jeszcze nie mamy.
No ale wspomniała Pani profesor w tych dobrych stronach, że plusem może być to, że gdy dzieci mają zadawane te prace domowe cyfrowe, a to są rodziny wielodzietne i nie mają jak jej zrealizować. Tylko czy to nie jest w takim razie trochę bardziej systemowy problem? To nie chodzi tylko o fizyczne danie laptopa dziecku, tylko chodzi o to, żebyśmy po prostu w szkołach nie pędzili za tą edukacją cyfrową. Od odpowiedniego wieku, przy odpowiednich warunkach rozwoju neurologicznego naszych dzieci tak, no ale nie dziesięciolatkom czy jedenastolatkom zadawać prace domowe związane z korzystaniem z aplikacji w smartfonach czy dużych projektów na laptopie.
Jeśli miałabym coś korygować i próbować bronić tego projektu, to przesunęłabym na pewno wiek wręczenia dziecku do 13 roku życia, aż dzieci ukończą 13 lat, bo prawo europejskie wskazuje, że ślady cyfrowe możemy zbierać i zachęcać też dzieci do tego, żeby dopiero po 13 roku życia tak naprawdę korzystały z aplikacji, no bo wiadomo, że większość aplikacji wymaga założenia maila. To znowu jest czynność prawna, która jest tak naprawdę dopuszczalna po skończeniu 13 lat, więc na pewno przesunęłabym wiek wręczenia dziecku właśnie tych laptopów.
No a co właśnie z tą edukacją cyfrową w szkole? No bo laptopy, wydaje mi się też, że te laptopy spełniałyby swoją funkcję, gdyby były po prostu w szkole, bo w wielu szkołach są laptopy, jednak w wielu szkołach nie ma wystarczającej liczby laptopów tak, żeby wszystkie dzieci na przykład na informatyce mogły wykonywać swoje prace. Czy nie lepiej właśnie byłoby przenieść ten pomysł laptopy dla czwartoklasistów, tak, ale w szkole, żeby na informatyce czy wykonując jakieś projekty interdyscyplinarne miały dostęp do tych laptopów w szkole?
Na pewno widzimy w Polsce problem taki, że nie wszystkie szkoły mają wyposażone dobrze wszystkie informatyczne pracownie. I teraz wiele razy jest tak prowadzona lekcja informatyki, że po prostu dwoje dzieci, czy nawet troje dzieci w przeludnionych klasach siada przy jednym komputerze. Czyli uczenie się tej informatyki w taki sposób jest na pewno mniej efektywne. Druga rzecz to jest sam fakt tego, że skoro Ministerstwo Cyfryzacji odpowiada za to, no bo systemowo odpowiada za cyfryzację i wręcza te laptopy, to powinno to pójść w pakiecie z edukacją medialną, która wchodzi do szkół. Czyli mamy w czwartych klasach, ja optuję, żeby to było jednak 3 lata później, kiedy wszystkie dzieci mają skończone 13 lat. I wiemy wtedy, że już wszystkie dzieci, obojętnie które te młodsze, starsze poszły, no to minimum jakby, żeby ta wiedza i umiejętność i potrzeba też korzystania z tych laptopów była rzeczywiście w trochę starszym wieku. Ale no mamy wyzwanie takie, że nie wszystkie szkoły stać w ogóle na wyposażenie takich pracowni. Sam pomysł wyposażenia, no można powiedzieć, nie tyle dzieci, co w ogóle wsparcia w tym, żeby te laptopy były i pracowały dzieci na nowszym sprzęcie, bo wiele pracowni naprawdę przypomina bardziej archeologię cyfrową niż same komputery, które mogą być jakkolwiek pomocne w edukacji dzieci. To to jest rzecz, która powinna być po prostu wyposażona w lekcje. I to nie tylko jeśli chodzi o przedmiot edukacja medialna. Bardzo wiele środowisk od wielu lat już mówi o tym, jeszcze 3 rządy wstecz, tak mogłabym powiedzieć. Obojętnie, które środowisko polityczne słyszało już o tym, że należy wprowadzić edukację medialną do szkół, czyli przedmiot, który po pierwsze wyposaży dzieci w wiedzę na temat szkodliwości, zalet cyfryzacji. Druga rzecz, umiejętności korzystania, bo to nie chodzi tylko o techniczne umiejętności obsługi komputera czy aplikacji, tylko chodzi o to, żeby dziecko wiedziało, do czego może to służyć, do jakich projektów może tego użyć i żeby rzeczywiście wspierało to rozwój. Natomiast kiedy nie ma tej edukacji medialnej, to też ona powinna być powiązana z pewną ścieżką, no bo wiadomo, że jeśli chcemy przekonać dziecko, żeby korzystało rozsądnie, czy montowało sobie jakieś aplikacje śledzące czas, który spędza, czy troszczyło się o swoje oczy, czyli na przykład ustawiło odpowiednie ustawienia, żeby chronić swoje oczy wieczorem szczególnie, no to musimy też wyposażyć w pewną ścieżkę edukacji medialnej, czyli na biologii, dzieci, które będą się uczyć o neuroprzekaźnikach, czyli o całym systemie układu nagrody i tak dalej, to one wtedy będą rozumiały procesy, więc nie chodzi tylko o przedmiot edukacja medialna, a o całą ścieżkę edukacji medialnej, żeby te przedmioty po prostu uzupełniały swoją wiedzę. I wtedy myślę, że taki pomysł popierałabym na pewno, bo wtedy to rozwiązuje wiele problemów.
No i właśnie jeszcze jednym ważnym elementem tej, myślę, właśnie edukacji medialnej jest to, żeby dzieci wiedziały, jak korzystać z internetu, bo czasami dostają temat w szkole do zrobienia, przygotuj jakieś tam wypracowanie czy prezentację na jakiś temat. One wpisują to w internet i pierwszą lepszą stronę łapią, ale nie zastanawiają się, czy to jest wiarygodne źródło, czy tam jest napisana prawda, czy nie jest napisane, to przyjmują to za pewnik.
My w ich wieku korzystaliśmy prawdopodobnie z encyklopedii, z książek, więc jakby to źródło było z definicji wiarygodne. Oni wpisują w internet, gdzie jest wszystko i nie mają pojęcia, że coś tam może jednak być kłamstwem.
Oczywiście, że tak. Problem w ogóle uczenia, sprawdzania. Brytyjczycy opublikowali taki raport na temat dzieci do 19 roku życia u siebie. Okazało się, że 98% dzieci, osób, które absolutnie są podłączone do sieci, nie rozpoznają informacji, czy jest prawdziwa, czy fałszywa. Nie mamy prawa i to w ogóle wyszło, ten raport został opublikowany w styczniu 2020 roku, dosłownie przed pandemią. On się nie rozszedł tak bardzo mocno, właśnie dlatego, że przykryła go pandemia. Ale sam fakt tego, że dzieci nie rozpoznają, no bo 2% to jest błąd statystyczny, nie rozpoznają w ogóle informacji prawdziwych od fałszywych, pokazuje, że pewnym blokiem w edukacji medialnej na pewno musi być nie tylko to, o czym Pani mówi, czyli rozpoznawanie źródeł, żeby zobaczyć, które są wiarygodne, ale też rozpoznawanie fake newsów. To już zupełnie jest inna kwestia, czyli detekcja. Tutaj się przydaje biały właśnie wywiad, czyli OSINT, techniki OSINTowe, żeby dzieci wiedziały po prostu, jak zweryfikować, czy informacja pochodzi z prawidłowego źródła, czy ma znamiona w ogóle wiarygodności, żeby uczyły się no chyba tego, czego uczymy na dziennikarstwie, żeby podawały dwa źródła, żeby sprawdzały, żeby wiedziały, że na przykład portal X no to jest fejkowy portal, portal Y to jest portal, który nosi znamiona wiarygodności, portal Y natomiast jest po prostu komercyjnym źródłem przynoszącym komuś dochód. I mamy bardzo wiele takich doświadczeń naukowych, że nawet w kampaniach politycznych są tworzone strony internetowe, które całe sieci stron internetowych, które siebie nawzajem cytują, udowadniają i między innymi właśnie w kampanii Donalda Trumpa tutaj mołdawscy studenci stworzyli ponad 100 stron, które też wpuszczały do sieci no, pewne informacje, które były mniej lub bardziej prawdziwe. Więc mamy tego typu badania i doświadczenia i raporty. No i teraz to, czego musimy uczyć dzieci właśnie, jak korzystać nie tylko z internetu, jak korzystać z aplikacji internetowych też w sposób taki, jak na przykład czyścić swoje konta, tak, z informacji, które są niepotrzebne, które są na przykład obniżają ich poczucie wartości, które po prostu rozpowszechniają nieprawdziwe informacje albo są zwyczajnie kontami satyrycznymi, czego na początku nie wszyscy wiedzą o tym, tak?
Nie wszyscy są w stanie wychwycić.
Nie są w stanie wychwycić, więc na pewno takich rzeczy musimy uczyć. Myślę, że to jest ten brak, który z tymi laptopami się wiąże.
I to chyba najpierw powinno było się pojawić, a dopiero już te laptopy w domu. Manfred Spitzer podkreśla, że korzystając więcej z komputera, mniej korzystamy z pracy własnego mózgu, umysłu. Tak? I w przypadku dzieci, jeżeli ta edukacja nie jest przynajmniej w stopniu równym, edukacja analogowa i cyfrowa, to ten mózg się po prostu zmniejsza. Oczywiście no, inaczej ma się to w przypadku dorosłych. Natomiast no, właśnie pytanie, jeszcze spójrzmy na te negatywne skutki z takiego naukowego punktu widzenia, no bo jeżeli mniej korzystamy z umysłu, nasz mózg się zmniejsza, czyli tak jak powiedziałam na początku, uwsteczniamy się, uwsteczniamy nasze dzieci.
Studenci uwielbiają, bo mam kontakt ze studentami głównie, uwielbiają robić notatki na tabletach. I rzeczywiście te tablety graficzne są dużą pomocą, bo szybciej można wstawić zdjęcie, szybciej można jakąś notatkę zrobić i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast no, patrząc na dzieci, których, no nie ukrywajmy jeszcze, mózgi się przebudowują, chociaż u studentów też, bo ten proces się przedłużył i tak naprawdę mamy dużo dłużej. Właściwie dzieciaki kończą studia, tak mówię o tym dzieciaki, no bo ich mózgi jeszcze rzeczywiście są nie w pełni rozwinięte. Płaty czołowe jeszcze dojrzewają aż do 27-8 roku życia nawet, jak naukowcy w tej chwili badają. To fakt tego, że nawet na studiach, ale też szczególnie w szkole podstawowej powinniśmy chronić rzeczywiście mózgi naszych dzieci, no bo jeśli się zużyją, i to zauważyli już Chińczycy, ograniczyli na przykład dzieciom możliwość grania między 22 a 6 rano w gry sieciowe, no właśnie po to, żeby chronić. Zauważyli, że coraz mniejsza liczba jest inżynierów, fachowców, profesjonalistów, tych, którzy odpowiadają za ogromny postęp, a przecież wiadomo, że postęp w państwie, no to jest potem ogromne dochody dla państwa, więc oni sami zauważyli, jakie są konsekwencje takiego nadużywania w ogóle bycia w sieci non-stop przez dzieciaki. No i to się oczywiście wiąże z tym, że dobrze by było, żeby te laptopy były wyposażone jednak w oprogramowanie, które chroni poniekąd przed treściami szkodliwymi, bo dołożenie tam softu, który jednak byłby jakąś kontrolą rodzicielską, żeby rodzice wiedzieli, co dzieci robią na tych laptopach, no byłoby jednak czymś, co by było ukłonem w stronę właśnie edukacji, więc zabezpieczenie też dzieci przed, no mimo wszystko w Polsce całkowicie legalnie można powiedzieć dostępną pornografią twardą, absolutnie z pełną przemocą. To jest też kształtowanie tak naprawdę wrażliwości dzieci, płatów czołowych, które odpowiadają za empatię, myślenie strategiczne, dojrzałość i wiele, wiele innych rzeczy. Dlatego myślę, że tutaj warto by było przemyśleć to i wyposażyć przede wszystkim te urządzenia no, w programy, które pomogą rodzicom jakkolwiek kontrolować treści przemocowe właśnie, tak samo seksualizujące dzieci, które jakoś zabezpieczą tą przyszłość, tak, tego rozwoju też moralno, mentalno, społecznego dziecka.
Też im więcej godzin spędzonych w internecie, nawet minut załóżmy, tym mniej czasu spędzonego nad książką. Nasze dzisiejsze współczesne dzieci nie znają pojęcia encyklopedia, nie wiedzą, co to jest, a jednak w internecie też nie znajdziemy wszystkiego i wydaje mi się, że to jest kolejny aspekt, który je uwsteczni. No, przodowaliśmy na świecie, jeśli chodzi o poziom edukacji, wyszukiwanie źródeł, materiałów. W wielu dziedzinach jesteśmy naprawdę wysoko w rankingach, a teraz dzieci już chyba prawie w ogóle nie korzystają z bibliotek.
Dzieci w ogóle nie czytają wcale, nawet lektur obowiązkowych, dlatego że odsłuchują streszczenia albo same lektury na YouTubie w przyspieszonym tempie, co też jest bardzo szkodliwe dla mózgu, bo nie jesteśmy w stanie przyswajać takich prędkości, jaką nam oferuje YouTube w przyswajaniu treści.
No już mając internet, to już w ogóle wszystko będzie tak.
To może też grozić naprawdę bardzo poważnymi zmianami tak naprawdę w zachowaniu dziecka. Więc dzieci odsłuchują lektur albo nawet odsłuchują streszczeń lektur. I to jest coś, co właściwie jest chyba nagminne i to musimy wiedzieć.
Natomiast kwestia czytania to jest w ogóle kwestia tego, że musimy dzieci uczyć, no właśnie, w tych pierwszych latach życia. To jest kwestia nowego pokolenia, których rodzice, świadomi rodzice w szkołach rodzenia na przykład będą się dowiadywali o tym, jak korzystać z tych urządzeń, w jakim wieku dziecku dawać i jakiego typu programy czy urządzenia, ale właśnie w szkole rodzenia, zanim dziecko się tak naprawdę urodzi.
Czyli edukacja cyfrowa już powinna zaczynać się w szkole rodzenia.
Tak, absolutnie.
No rzeczywiście, aczkolwiek no, myślę, że nasze pokolenie, które było wychowywane jednak na książkach jeszcze, bo smartfony, no laptopy może trochę wcześniej pojawiły się już w 2007 roku, więc jakby za naszego dzieciństwa tego nie było, a mimo to część naszego pokolenia już dostając smartfon i laptopa zaprzepaściła jakby tą rzeszę książek przeczytanych w młodości, więc no, ta edukacja cyfrowa chyba powinna jednak trwać całe życie, od szkoły rodzenia nieustannie.
Dokładnie tak. Ja myślę, że my też trochę, przepraszam, że to powiem, mam nadzieję, że nikogo nie dotknę, jako rodzice zawaliliśmy, bo dzieci nie widziały nas z książkami. Myśmy tak w młodości, w dzieciństwie czytali książki, ale naprawdę w nielicznych tylko rodzinach dzieci widzą od maleńkości rodzica, który czyta książkę, który w ten sposób spędza w ogóle czas wolny, który jakby zapewnia sobie regularnie, nie to, że raz na jakiś czas przeczytamy jakąś gazetę, tak? Tylko że w sposób regularny jest to rodzaj czegoś, co dziecko widzi, że jak mama poczyta sobie pół godziny książkę, to wychodzi taka w ogóle uśmiechnięta.
I nie mówimy o e-booku.
Jest spokojna. Nie mówimy o czytnikach, tylko o książce papierowej.
Książka papierowa.
Dziecko, które nie będzie od maleńkości widzieć książki w rękach rodziców, nie będzie czytać.
Czyli edukacja cyfrowa tak, ale jakby laptopy do domu czy laptopy w szkołach powinny być, powiedzmy, tą wisienką na torcie. Dużo rzeczy wcześniej jednak nie zrobiono, nie ma tej edukacji cyfrowej, laptopy nie zawierają zabezpieczeń. Natomiast, no, tak jak pani profesor powiedziała, świat idzie do przodu i nie jesteśmy przeciwni temu, żeby nasze dzieci w odpowiednim wieku, przynajmniej od 13 roku życia, były przygotowane na to, by szły razem z tym postępem i naukowo nie odstawały od swoich rówieśników w innych krajach, ale jednak powinniśmy dać przykład, być może Polska powinna dać przykład, że no, ta edukacja cyfrowa powinna się rozpoczynać analogowo na lekcjach, wczesnych lekcjach w szkole, a nawet jeszcze w szkole rodzenia dla rodziców, a dopiero potem możemy pomyśleć o jakimś sprzęcie, chociaż też najpierw w pracowni cyfrowej, a dopiero potem w domu.
Myślę, że tak, to jest rzeczywiście bardzo ważna rzecz. Doposażmy szkoły w pracownię, w nowoczesny sprzęt, który niestety co 3-4 lata trzeba wymieniać, dlatego że tak jest szybki postęp. Te komputery też się zużywają, więc myślę, że to jest taka przyszłość. Tak, dobre pracownie cyfrowe w każdej szkole, dobre lekcje. One są prowadzone, bo też nie krytykujmy tak zupełnie nie zauważając, że razem z tym programem weszły rzeczywiście lekcje pokazowe do szkół, jest ten cały program, szkoły mogą przystąpić do tego programu. To nie jest tak, że zupełnie nie ma takiej oferty, ale nie jest ona skierowana do wszystkich szkół, nie ma tej ścieżki edukacji medialnej, nie ma. Wiadomo, żeby ścieżka edukacji medialnej powstała, najpierw trzeba wykształcić nauczycieli edukacji medialnej. To też nie jest taka prosta rzecz, więc trzeba chyba zacząć w ogóle od samego początku.
No, wspomniała Pani profesor też o tym, że pandemia jest takim czasem, gdzie rzeczywiście te laptopy się sprawdzają, chociaż kolejnym tematem na rozmowę byłby pewnie dostęp do internetu. I faktycznie no, w pandemii tak, tylko że pandemia też nam pokazała, że gdy daliśmy dzieciom smartfony do ręki i laptopy, niektórzy mogli sobie na to pozwolić, to nie było nad tym kontroli. Niestety one zamiast pandemia miała zacieśnić więzy rodzinne, to je kompletnie poluzowała. Każdy był zamknięty w swoim telefonie, w swoim laptopie. No i brak edukacji medialnej najpierw, a dopiero potem telefon, czy tablet, czy laptop w domu w ręku dziecka.
I oczywiście konsekwencje, które konsumujemy w ogóle pandemii, to nie chodzi tylko o ekrany, ale w ogóle cały problem zamknięcia dzieci przed ekranami, no, jest związany oczywiście z taką kondycją psychiczną dzieci i młodzieży, która bardzo gwałtownie się pogarsza. Więc to też są pewne rzeczy, z których sobie musimy zdawać sprawę, jeśli chcemy mieć dalej młodych ludzi, których no niestety liczba osób zapadających na depresję, czy samookaleczających się, czy w ogóle będących w złej kondycji psychicznej, niestety się powiększa gwałtownie.
Czyli podsumowując, wychowujmy, rozmawiajmy, wychowujmy, edukujmy medialnie również w szkołach.
I stawiajmy granice, bo to też jest ważne, żeby to uporządkować. Jeśli coś będzie uporządkowane, to dzieci się czują w tym bezpiecznie. Zasady są dobre, dla dzieci również.
Tak, stawiajmy granice i konsekwentnie wyciągajmy te konsekwencje. One są dzieciom potrzebne i dzieci je też doceniają później w dorosłości. Edukacja cyfrowa tak, ale nie doprowadzajmy dzieci do, jak to powiedział Manfred Spitzer, cyfrowej demencji. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była pani profesor Monika Przybysz.
Dziękuję bardzo.